Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Przepisz podane równania reakcji chemicznych i uzgodnij je. To znaczy, że mamy sprawić tak, aby strona prawa i lewa równania były sobie równe, czyli zastosować współczynniki stechiometryczne, czyli takie duże cyferki przed związkami. Ok, zaczynamy od tego, że tu mamy lewą stronę równania i prawą stronę równania. Zawsze zaczynamy od rzeczy, które totalnie nam się nie zgadzają, nie? Czyli wodory. Po stronie lewej równania mamy dwa wodory, a po stronie prawej równania mamy trzy wodory. Czyli sobie te liczby będziemy przerzucać. To znaczy, że tam, gdzie jest trójka, damy dwójkę, a tam, gdzie jest dwójka, damy trójkę. Z tego względu, że te liczby się ze sobą wymnażają, a jak wiemy z matematyki, mnożenie jest naprzemienne. Zatem 3 razy 2 to 6, 2 razy 3 to 6. Po stronie lewej i prawej równania mamy po 6 wodorów, ale uwaga! Dając tą dwójeczkę tutaj przed cały związek, zwiększyliśmy również ilość naszego azotu. Teraz mamy dwa azoty i tutaj po stronie lewej równania też są dwa azoty. Także podpunkt A już mamy zrobiony. Teraz tutaj. Po stronie prawej równania mamy dwa chlory i dwa wodory, a po stronie lewej równania mamy jeden wodór i jeden chlor. Także przez cały ten związek chemiczny musimy podstawić dwójkę. I teraz ta dwójka tyczy się i wodoru, i chloru, więc z tej strony już mamy dwa wodory i dwa chlory. Po stronie prawej równania mamy jedno żelazo, bo tutaj nie mamy nic, i tutaj też mamy jedno żelazo. Także znów podpunkt B mamy zrobiony. Teraz tutaj zaczynamy od tego, że mamy tutaj dwa tleny, a tu mamy trzy tleny. Nie zaczynamy od azotów, bo one nam się zgadzają, a gdy będziemy wyrównywać te nasze tleny, to i tak nam się wszystko pozmienia. Tu mamy 3, to tu dajemy 2, tu są 2, tutaj dajemy 3. I z tej strony mamy 6 tlenów, z tej strony też już mamy 6 tlenów, czyli tleny nam się zgadzają. Ale zostaje nam jeszcze azot. I mamy 2 razy 2, czyli 4 azoty. Z tej strony mamy tylko 2 azoty, czyli tutaj też musimy dać współczynnik. 2 razy 2 to 4 azoty.
Dalej. Tutaj uwaga, mamy dwójkę przy tlenie i aż siódemkę. No to robimy dalej tak jak wcześniej, pomimo tego, że mamy tak dużą liczbę. Tutaj damy dwójkę, bo tu jest dwójka, a tutaj damy siódemkę. 7 razy 2 to 14 tlenów po stronie lewej równania, 2 razy 7 to 14 tlenów po stronie prawej równania. Znów tleny nam się zgadzają, ale zostaje nam jeszcze mangan. Mamy 2 razy 2, czyli 4 mangany. Po stronie lewej równania mamy tylko jeden mangan, więc musimy dać czwórkę. I teraz strona lewa i strona prawa są sobie równe. Ok. Od czego by tutaj zacząć? Mamy taką samą liczbę wodorów, mamy dwa gliny, ale tu mamy trzy siarki. Więc zacznijmy od siarki, bo mamy dwa różne współczynniki, tak? Tu mamy trójkę, tu nie mamy nic, to znaczy, że jest jedna. Zatem tą trójkę musimy dać tutaj, no i jedynki wiadomo nie piszemy. Dając tą trójkę tutaj, sprawiliśmy, że mamy trzy siarki po stronie lewej równania, czyli to się już zgadza, ale tym samym zwiększyliśmy wodór i mamy 3 razy 2, czyli 6 wodorów po stronie lewej. Tu mamy 2, więc musimy dać 3. I znów 3 razy 2 to 6 wodorów. Wodory i siarka nam się zgadzają. Zostaje nam jeszcze glin, których mamy tutaj 2, a tutaj jest jeden glin, czyli dajemy dwójeczkę. Ok, przechodzimy do ostatniej rzeczy. Co my tutaj mamy? Mamy dwa żelaza, tu mamy jedno żelazo, tu jest tlenów 3, tutaj jest jeden tlen, tu są 3 chlory, tu jest jeden chlor. No ciekawy przykład, nie powiem. Zacznijmy sobie może od tlenów spróbujemy. Czyli dalibyśmy tutaj trójkę. Tym samym zwiększyliśmy wodór, tak? Mamy 3 razy 2, czyli aż 6 wodorów. Zatem po tej stronie musimy dać dużą szóstkę. Wodory wyrównane, ale uwaga! Zwiększyliśmy tutaj chlor. Mamy 6 chlorów, z tej strony mamy 3 chlory. Czyli musimy dać tutaj dwójkę i tym samym zwiększamy żelazo. Tu mamy dwa żelaza, ale z tej strony też mamy dwa żelaza. Czyli znów lewa strona równa się stronie prawej. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.